Transport intermodalny to przewóz ładunków z użyciem różnych środków transportu w tej samej jednostce ładunkowej na trasie całego przewozu. Przewozy intermodalne są obecnie jedną z najdynamiczniej rozwijających się gałęzi transportu kolejowego. Sprawna realizacja transportu intermodalnego wymaga odpowiednio rozwiniętej infrastruktury sieciowej, linii kolejowej i dróg oraz punktowej, terminali przystosowanych do przeładunku jednostek intermodalnych, kontenerów, nadwozi wymiennych i naczep samochodowych. Intermodalny terminal przeładunkowy to obiekt przestrzenny z właściwą mu organizacją i infrastrukturą, umożliwiający przeładunek pomiędzy różnymi środkami transportu, statkami, pociągami i samochodami oraz wykonywanie operacji na tych jednostkach w związku z ich składowaniem i użytkowaniem. Film został zrealizowany na terenie terminalu należącego do firmy CLIP Group. CLIP Intermodal Container Terminal zajmuje obecnie powierzchnię 10 hektarów i ma pojemność 4500 TEU. TEU to jednostka pojemności odpowiadająca pojemności standardowego kontenera o wymiarach 20 na 8 na 8,5 stopy, czyli około 39 metrów sześciennych. Na atrakcyjność terminalu wpływa jego położenie. Znajduje się on na skrzyżowaniu dwóch korytarzy transeuropejskiej sieci transportowej North Sea Baltic i Baltic Adriatic oraz przy drodze krajowej S5 i blisko autostrady A2 Berlin-Warszawa. Do przeładunku jednostek intermodalnych używa się suwnic bramowych lub urządzeń dźwigowych samojezdnych. W przypadku terminala intermodalnego CLIP przeładunek odbywa się za pomocą dźwigów przeładunkowych typu Reach Stacker.
W kabinie dźwigu znajduje się miejsce dla operatora. Sterowanie platformą jezdną dźwigu odbywa się za pomocą kierownicy, natomiast do sterowania uchwytem przenoszącym wykorzystywany jest joystick. Dźwigi przeładunkowe używane w terminalu CLIP mają udźwig 45 ton. Mogą przenosić zarówno kontenery, jak i naczepy przystosowane do transportu na platformach kolejowych. Maksymalna wysokość pod chwytakiem dochodzi do 15 metrów. Budowa techniczna urządzenia umożliwia obsługę kontenerów nawet do piątego poziomu. Przy przeładunku typowych kontenerów dźwig chwyta kontener od góry, umieszczając uchwyty we wzmocnionych narożach kontenera. Odpowiednia konstrukcja uchwytu pozwala na szybkie podłączenie kontenera do dźwigu. W przypadku kontenerów typu Open Top kontener jest chwytany od dołu. Terminal jest przystosowany do przeładunku i składowania kontenerów 20 stóp, 40 stóp, 40 stóp HC, High Cube o większej wysokości zewnętrznej, 45 stóp HC, kontenerów tank, kontenerów fridge, nadwozi wymiennych i naczep intermodalnych. Na dzień przed przyjazdem składu wagonów towarowych terminal otrzymuje drogą elektroniczną kopię listu przewozowego zawierającą m.in. numery załadowanych jednostek, plomb, sposób ich rozmieszczenia na wagonach oraz wagi jednostek i towaru. Po wtoczeniu składu na teren terminalu sprawdzana jest zgodność założonych plomb oraz numery jednostek. Kontroluje się ich fizyczny stan i wykonuje zdjęcia. W przypadku stwierdzenia poważniejszych uszkodzeń klient jest informowany o nich niezwłocznie drogą elektroniczną. Po przyjęciu pociągu następuje rozładunek wagonów. Operatorzy dźwigów komunikują się między sobą a kierowcami ciągników drogą radiową.
Dwa dźwigi przeładunkowe we współpracy z ciągnikami siodłowymi transportującymi naczepy są w stanie rozładować i załadować pociąg składający się z 36 naczep w czasie 360 minut. Naczepy, podobnie jak kontenery typu open top, są unoszone przez dolny podchwyt. Miejsca podchwytu są na naczepie oznaczone żółtymi tabliczkami. Naczepa jest podnoszona z wagonu i umieszczana na siodle ciągnika siodłowego przy stałej komunikacji między operatorem dźwigu a kierowcą ciągnika. Naczepy mogą ruszyć od razu w dalszą drogę lub zostać odstawione na parking, gdzie będą oczekiwać na dalszy transport. Transport intermodalny jest wykorzystywany nie tylko w celu obniżenia emisji spalin do atmosfery czy obniżenia kosztów, lecz także w celu skrócenia czasu trwania przewozu towarów. Pociąg jest w stanie przewozić ładunek na dużych dystansach szybciej niż samochód ciężarowy. Pomimo konieczności przeładunku, towary przewożone z wykorzystaniem transportu intermodalnego dotrą do odbiorcy szybciej niż w przypadku przewozu samochodem ciężarowym. Dodatkowo samochód jest bardziej podatny na zdarzenia losowe spowalniające transport, nagłe zmiany pogody, utrudnienia drogowe i tym podobne. Dzięki rozwojowi infrastruktury i łatwiejszemu do niej dostępowi, transport intermodalny staje się coraz bardziej popularny w naszym kraju.